Cześć, witam Was wszystkich w najnowszym odcinku Półki z mangami, w którym to bliżej przyjrzymy się komiksowi, mandze, który wywoła u Was tyle wzruszków, że od razu Was ostrzegam. Zaopatrzcie się w duże pudełko chusteczek, ponieważ będzie koniecznie potrzebny w trakcie czytania. Będziemy mówić dzisiaj o mandze Ojisama to Neko, czyli Starszy Pan i Kot. Mandze, która jest wydawana w Polsce dzięki wydawnictwu Waneko. I pierwszy tom czytałam bardzo, bardzo długo, pomimo tego, że jest to manga stosunkowo cienka. A wynikało to z tego, że niemal każdy rozdział powodował, że od razu chciało mi się płakać, przez co musiałam przerywać czytanie i wracać do niego dopiero za jakiś czas, ponieważ byłam aż tak bardzo mocno wzruszona tym, co się dzieje w tym komiksie. Pierwsze kadry tego komiksu Umi Sakurai, czyli autorka tego tytułu, umieściła w internecie, na Twitterze i na swoim koncie Pixiv. Okazało się, że ten komiks zdobył całkiem sporą popularność, pomimo tego, że ukazywał się tylko i wyłącznie w sieci. I komiks ten zauważyło wydawnictwo Square Enix, które wydało tomikową wersję tego tytułu. Komiks ten jest stosunkowo nowy, bo pochodzi z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jeżeli chodzi o wydanie tomikowe, natomiast dokładnie z tego samego roku, czyli z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pochodzi także live action na podstawie tej mangi, opowiadające o Kandzie, czyli naszym starszym panu i jego kocie Fukumaru. Ciekawostka polega na tym, że wszystkie zwierzęce postacie w tym konkretnym live action to kukiełki, czyli Fukumaru występuje w formie takiej pluszowej, uroczej kukiełki. Do dnia dzisiejszego ukazało się łącznie osiem tomów mangi Starszy Pan i Kot i dodatkowo w ósmym tomie, w ostatnim, który został wydany, ogłoszono także, że komiks doczeka się gry wideo. Będzie to nieskomplikowany tytuł typu puzzle, ale wciąż jest to niesamowity sukces, że główni bohaterowie będą dalej przeżywać swoje przygody, tym razem w formie gry Ojisama to Neko. Skoro już jednak zdradziłam wam, jak nazywają się nasi główni bohaterowie, czyli Kanda, starszy pan i Fukumaru, czyli najbrzydszy kot w sklepie, który nigdy nie miał nadziei na to, że znajdzie dom. Poznajcie ich, nasza urocza dwójka, która poznaje się razem w sklepie zoologicznym. Nasz główny koci bohater, który oczywiście nie od razu nazywa się Fukumaru, spędza całe dnie w sklepie zoologicznym i czeka, aż ktoś go przygarnie. Jest kotem egzotycznym, co oznacza, że ma dość specyficzną urodę, płaski pyszczek i większość ludzi niezbyt chce go mieć w domu. Ale przychodzi pewnego dnia do tego sklepu starszy pan, który poszukuje kota. Nasz drugi główny bohater, ten ludzki główny bohater, to Kanda. Starszy pan, który został wdowcem, ma już odchowane dzieci i postanawia pewnego dnia przygarnąć do siebie kota. Nie do końca jest pewien tej swojej decyzji, ale postanawia to zrobić. Wybiera według niego najśliczniejszego kota w całym sklepie, czyli naszego przyszłego głównego bohatera, Fukumaru. Pierwszy tom mangi Starszy Pan i Kot to zbiór pojedynczych historyjek, które pozwalają nam poznać relację Kandy z Fukumaru. Na początku jest ona oczywiście nieufna, ale z czasem okazuje się, że ta dwójka niesamowicie się kocha i jest dla siebie stworzona. Nasz kot całym sercem kocha swojego pana i pomimo tego, że czasami zachowuje się jak typowy kot, czyli rozwala żwirek, niszczy rzeczy, czasem jest niegrzeczny, to za każdym razem zależy mu na tym, aby jego papcio był szczęśliwy. I chociaż w pierwszym tomie da się bardzo mocno wyczuć, że jest to manga, która wyrosła z komiksu internetowego, to mimo wszystko bardzo przyjemnie się ją czyta. Historie są krótkie i dopiero po jakimś czasie ta historia zostaje rozbudowana nieco bardziej i dowiadujemy się nieco więcej o Kandzie, a także osobach, które go otaczają. Ponieważ oczywiście to nie jest tak, że manga opowiada <laughs> tylko i wyłącznie o naszym starszym panu i kocie, ale z czasem pojawiają się zupełnie nowe postacie, które otaczają naszą dwójkę i te nowe postacie dodatkowo rozbudowują całą historię. W przypadku pierwszego i drugiego tomu da się odczuć, że jest to komiks zbudowany bardziej pod internet. Historie są krótkie, rozdziały są czasem jednostronicowe, ale za to w przypadku trzeciego tomu mamy tutaj coraz bardziej rozbudowaną historię Kandy, jego przeszłości, jego przeszłości zawodowej, relacji z żoną, a także osób, które pojawiają się w jego życiu, które także mają kota albo jakiegoś innego zwierzaka, przez co nasz Kanda także bardziej się rozwija i coraz więcej dowiaduje się o tym, jak zajmować się swoim kotkiem. Ale to, co według mnie jest najważniejsze absolutnie w tym komiksie, to te niesamowite, ogromne pokłady ciepła, które pojawiają się w tej mandze. Mniej więcej co czwartą stronę Fukumaru opowiada o tym, jak bardzo kocha swojego papcia, a mniej więcej co piątą stronę starszy pan opowiada o tym, jak bardzo kocha Fukumaru za różne rzeczy, bez względu na to, czy są to rzeczy, które z pozoru mogą być nieprzyjemne w kwestii wychowywania kotów, czy takie zupełnie przeciętne, jak choćby to, że Fukumaru wygląda absolutnie uroczo, wchodząc do wiaderka. Jedno jest pewne, mogę was zapewnić, że czytając mangę Starszy Pan i Kot będziecie absolutnie bezsilni wobec uroku starszego pana i Fukumaru razem. Ja czytałam tą mangę i wzruszałam się dosłownie co drugi rozdział. Dodatkowo muszę wspomnieć, że Fukumaru bardzo przypomina mi mojego jednego znajomego, który ma według mnie absolutnie dokładnie taki sam wyraz twarzy jak ten kot. Pozdrówka. Zatem zapewne nie zdziwi Was to, co za chwilę powiem, że manga Starszy Pan i Kot to jest jeden z tych tytułów, który jest najczęściej polecany w mangowych księgarniach w Japonii do przeczytania, ponieważ również i ja Wam polecam, jeżeli szukacie jakiejś mangi, która po prostu ociepli Wasze serduszko, która spowoduje, że poczujecie się odrobinkę lepiej po ciężkim dniu, albo jeżeli chcecie kogoś przekonać do mangi i nie wiecie za bardzo, jaki tytuł mu sprezentować, to myślę, że Starszy Pan i Kot będzie doskonałym punktem startowym. Jest bowiem w tym tytule bardzo dużo ciepła, bardzo dużo miłości i dokładnie tego, czego każdy z nas czasami potrzebuje. Mnóstwo przytulania. Jeśli chodzi o sposób rysowania, według mnie jest absolutnie bezbłędny. Jest bardzo prosty, bardzo nieskomplikowany.
Fukumaru jest rysowany dosłownie kilkoma kreskami, ale z drugiej strony za każdym razem rysowany jest bezbłędnie, a jego miny są absolutnie bezcenne. A na sam koniec kilka słów na temat wydania oczywiście od waneko, ze względu na to, że akurat to wydanie zasługuje właśnie na to krótkie pochylenie się nad nim, ponieważ według mnie wydana jest odrobinkę wyjątkowo. Na pierwszy rzut oka jest to takie typowe wydanie mangi z obwolutą. Obwoluty oczywiście można zdjąć i tutaj pojawia się pierwsza tajemnica. W większości przypadków te okładki są czarno-białe albo bardzo monochromatyczne. Oczywiście z zewnątrz ona jest nieskomplikowana, ale posiada bardzo fajny wzór naszych głównych bohaterów, ale fajne jest to, że środek tej okładki jest kolorowy. Za każdym razem jest to nieco inny kolor i dodatkowo są tu nadruki Fukumaru. Kolejnym fajnym elementem są oczywiście kolorowe strony, ale w tym przypadku mamy nie tylko i wyłącznie jedną kolorową stronę, tą początkową, jak to z reguły bywa, ale także oczywiście spis treści, ale na końcu znajdziecie kolorowe strony, które dodatkowo są ilustracjami, a także dodatkowymi krótkimi komiksami z naszymi głównymi bohaterami. Zgodnie z zasadą mała rzecz, a cieszy, z jednej strony nie jest to wiele, ale z drugiej strony powoduje to, że według mnie ten tytuł na wielu poziomach jest wyjątkowy, nie tylko pod względem fabuły, pomysłu, twarzy Fukumaru, ale także właśnie dlatego, że to wydanie jest takie odrobinkę inne. W momencie, kiedy to nagrywam, mamy już wydany kolejny tom i ja na pewno sobie go nadrobię, natomiast co wy myślicie o mandze Starszy Pan i Kot? Czy mieliście okazję czytać? Czy dopiero z tego filmiku dowiedzieliście się, że istnieje ten komiks? Jeżeli tak, to oczywiście bardzo się cieszę. Napiszcie mi, jakie są wasze opinie na temat komiksu, czy jesteście zainteresowani, czy być może zupełnie nie i czekacie na jakiś inny odcinek Półki z mangami, w którym polecę wam <laughs> zupełnie nowy tytuł. Komentarze są wasze, natomiast ja bardzo dziękuję wam dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie mieć oczywiście świetny dzień. Przeczytacie dzisiaj sobie coś fajnego, ciepłego, miłego. Napijecie się czegoś chłodnego zdecydowanie, ponieważ dzisiaj jest bardzo, bardzo gorąco. Jednocześnie oznacza, że bardzo szybko zbliża się lato, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Natomiast jeżeli wam się oczywiście filmik podobał, to możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczka, udostępnić to wideo i do zobaczenia już w kolejnym odcinku Półki z mangami albo innym odcinku na tym kanale. Cześć i pa pa!